Chciałam zacytować Kennetha Kendlera, to jest taki badacz głównie schizofrenii, bardzo szeroko cytowany psychiatra amerykański, który mówił o próbie takiego rozumienia, czym są choroby psychiczne. Przestańmy polować na wielkie, proste wytłumaczenia. Polowaliśmy na wielkie, proste neuropatologiczne wytłumaczenia zaburzeń psychicznych i nie znaleźliśmy ich. Polowaliśmy na wielkie, proste wytłumaczenia neurochemiczne i nie znaleźliśmy ich. Polowaliśmy na wielkie, proste wytłumaczenia genetyczne i nie znaleźliśmy ich. No więc jednak wiele rzeczy jest niewiadomych. Na razie wiemy tyle, że zaburzenia psychiczne są bardzo złożone i wieloczynnikowe. W psychiatrii dominuje taki model biopsychospołeczny. Być może przypomina to Państwu to, co na samym początku mówiłam o Hipokratesie, prawda? I ta perspektywa taka biopsychospołeczna pozwala na takie wielowymiarowe podejście, w którym analizujemy uwarunkowania biologiczne, psychologiczne, społeczne. I te uwarunkowania u każdego człowieka w swoisty dla niego sposób tworzą różne tam skomplikowane sieci powiązań. Mówiłam bardzo wiele złego o tej psychiatrii, <clears throat> ale jednak dzięki psychiatrii zyskaliśmy bardzo wiele, dowiedzieliśmy się bardzo wiele. Wiemy już teraz, dzięki psychiatrii właśnie, że pacjent psychiatryczny jest takim samym człowiekiem jak każdy inny. Po prostu jest człowiekiem, który na jakimś etapie swojego życia boryka się z kryzysem. Wiemy, że rozmowa nie boli. Wiemy, że możemy wyleczyć wielu ludzi. Wiemy, że możemy zapobiegać samobójstwom. Wiemy, że możemy zapobiegać deterioracji funkcjonalnej osoby z chorobą psychiczną, że dzięki współczesnej psychiatrii choroba już przestała być wyrokiem. Wiemy, że słowo, psychoterapia nie tylko leczy jakoś tam psychologicznie, ale ma oddziaływanie biologiczne. Psychoterapia zmienia mózg, na przykład poprzez mechanizmy uczenia. Eric Kandel, laureat Nagrody Nobla z 2000 roku, badając takie ślimaczki morskie, aplyzja, które mają tam niewiele neuronów, ale za to te neurony są duże i łatwe do obserwowania, udowodnił, że uczenie się zmienia połączenia synaptyczne między neuronami. A zatem uczenie się w procesie, przepracowywanie pewnych emocji, zagadnień w procesie psychoterapii zmienia połączenia synaptyczne, zmienia strukturę.
Wiemy, że nie możemy rozdzielać ciała, mózgu od umysłu, duszy. Wiemy, że stres wpływa i na mózg, i na ciało. Wiemy, że diagnoza i leczenie zaburzeń psychicznych wymaga tego tak zwanego trójprzymierza pacjenta, rodziny i psychiatry. No i dzięki psychiatrii też wiemy, jak wiele nie wiemy i jak wiele jeszcze mamy do zrobienia.